Trzecia godzina konania w ogrodzie Getsemani. Rozmyślałam nad konaniem naszego Pana, a Pan powiedział do mnie: Córko moja, w szczególny sposób chciałem przejść konanie w Ogrójcu po to, aby pomóc wszystkim umierającym dobrze umrzeć. Spójrz dobrze, jak moje konanie współgra z konaniem chrześcijan. Zmęczenie, smutek, trwoga i pot z krwi. Odczuwałem śmierć wszystkich i każdego, jak gdybym naprawdę umarł za każdego z osobna. Poczułem więc w sobie zmęczenie, smutek i trwogę każdego, a swoim zmęczeniem, smutkiem i trwogą udzielałem wszystkim pomocy, pocieszenia oraz nadziei i tym samym, gdy ja odczuwałem w sobie ich śmierć, oni mogli uzyskać łaskę umierania we mnie, jakby w jednym tchnieniu z moim tchnieniem. Ja zaś natychmiast mogłem ich uszczęśliwić swoją boskością. Tom 9, 4 lipca 1910 rok. Dotrzymywałam towarzystwa swojemu Jezusowi, konającemu w ogrodzie Getsemani. I tak bardzo, jak mogłam, współczułam Mu i tuliłam Go mocno do swego serca, próbując otrzeć z Niego śmiertelny pot. A mój bolejący Jezus słabym i konającym głosem powiedział do mnie: Córko moja, ciężkie i bolesne było moje konanie w Ogrójcu, być może boleśniejsze niż to na krzyżu, ponieważ jeśli to na krzyżu było spełnieniem wszystkiego i triumfem nad wszystkim, tutaj w Ogrójcu był to początek. A boleści bardziej odczuwalne są na początku niż pod koniec, kiedy dobiegają kresu.
Podczas tego konania najbardziej przeszywającym bólem było to, kiedy wszystkie grzechy, jeden po drugim, się przede mną ukazały. Moje człowieczeństwo zrozumiało cały ich ogrom, a każda zbrodnia nosiła znamię śmierć Bogu, uzbrojona w miecz, żeby mnie zabić. W obliczu boskości grzech wydawał mi się tak okropny, straszniejszy niż sama śmierć. Rozumiejąc jedynie, co oznacza grzech, czułem, że umieram i naprawdę umierałem. Wołałem do Ojca, ale On był nieubłagany. Nie było nikogo, kto mógłby mi pomóc, abym nie umarł. Wołałem do wszystkich stworzeń, żeby się nade mną zlitowały, ale na próżno. Moje człowieczeństwo opadało więc z sił, a ja miałem otrzymać ostatni cios śmierci. Ale czy wiesz, kto wstrzymał egzekucję i wsparł moje człowieczeństwo, aby nie umarło? Najpierw była to moja nieodłączna mama. Słysząc, jak prosiłem o pomoc, wzleciała do mnie i mnie wsparła. A ja oparłem na niej swoje prawe ramię. Spojrzałem na nią niemal umierającą i znalazłem w niej bezmiar swojej woli, w stanie nieskazitelnym, bez rozłamu między moją a jej wolą. Moja wola jest życiem, a ponieważ wola Ojca była nieugięta i śmierć przychodziła do mnie ze strony stworzeń, więc inne stworzenie, które zawarło w sobie życie mojej woli, dawało mi życie. Była nim moja mama, która poczęła mnie w cudzie mojej woli i zrodziła mnie w czasie, a teraz po raz drugi daje mi życie, abym mógł dokonać dzieła odkupienia. Potem spojrzałem w lewo i znalazłem małą córeczkę mojej woli. Znalazłem Ciebie jako pierwszą wraz z innymi córkami mojej woli.
I tak, jak potrzebowałem wraz ze mną swojej mamy jako pierwszego ogniwa miłosierdzia, przez które mieliśmy otworzyć drzwi dla wszystkich stworzeń, i potrzebowałem oprzeć na niej swoją prawicę, tak też potrzebowałem Ciebie jako pierwszego ogniwa sprawiedliwości, żeby wstrzymać sprawiedliwość przed wyładowaniem się na wszystkich stworzeniach, tak jak na to zasługują. Chciałem oprzeć na Tobie swoją lewicę, aby się podtrzymała razem ze mną. Dzięki tym dwóm wsparciom poczułem, jak przywracane mi było życie. I jak gdybym nic nie wycierpiał, ze stanowczym krokiem wyszedłem na spotkanie wrogom. We wszystkich cierpieniach, które znosiłem podczas swojej męki, a wiele z nich mogło zadać mi śmierć, te dwa wsparcia nigdy mnie nie opuściły. I gdy widziały mnie prawie umierającego, wspierały mnie i dawały mi jakby wiele łyków życia za pomocą mojej woli, którą w sobie posiadały. Och, cuda mojej woli, któż mógłby je kiedykolwiek policzyć i oszacować ich wartość? Dlatego tak bardzo kocham tego, kto żyje w mojej woli. Rozpoznaję w nim swój własny wizerunek i swoje szlachetne rysy. Odczuwam w nim swój własny oddech oraz głos. I gdybym go nie kochał, sprzeniewierzyłbym samego siebie. Byłbym jak ojciec bez pokolenia, bez dostojnego orszaku swojego dworu i bez korony swoich dzieci. I gdybym nie miał pokolenia, dworu i korony, to jak mógłbym się nazywać królem? Moje królestwo utworzone jest z tych, którzy żyją w mojej woli. Z tego królestwa wybieram sobie matkę, królową, dzieci, ministrów, wojsko oraz lud. Ja jestem dla nich wszystkim i oni są dla mnie wszystkim. Tom 13, 19 listopada 1921 rok.
Moja odwieczna wola nakazała mojemu człowieczeństwu przyjąć tyle śmierci, ile stworzeń miało mieć życie i ujrzeć światło dzienne. A moje człowieczeństwo z miłością je przyjęło, tak iż odwieczna wola uczyniła tak wiele znaków na moim człowieczeństwie, jak wiele śmierci miało ponieść. Tom 14, 20 lipca 1922 rok. Spójrz, córko moja, ja poniosłem podwójną śmierć za każde stworzenie, jedną z miłości, a drugą z bólu, ponieważ gdy go stwarzałem, stworzyłem go jako pełnię miłości. Nie powinno więc było wypływać z niego nic prócz miłości. Tak bardzo, że jego miłość i moja miały być w ciągłej relacji, ale człowiek nie tylko mnie nie pokochał, lecz także niewdzięczny obraził mnie. Ja zaś musiałem wynagrodzić swojemu boskiemu Ojcu ten brak miłości. I za każdego musiałem przyjąć śmierć z miłości, a za zniewagi drugą śmierć, śmierć z bólu. Ale gdy to mówił, widziałam, że mój słodki Jezus stał się cały płomieniem, który go trawił i przynosił mu śmierć za każdego. A co więcej, widziałam, że każda myśl, słowo, ruch, dzieło, krok i tym podobne były wieloma płomieniami, które trawiły Jezusa i go ożywiały. Następnie Jezus dodał: czy chciałabyś otrzymać moje podobieństwo? Czy chciałabyś przyjąć te śmierci z miłości, tak jak przyjęłaś te z bólu? A ja, ach, mój Jezu, nie wiem, co mi się stało. Odczuwam nadal wielki niesmak z powodu tego, że się zgodziłam na te z bólu. Jak więc mogłabym przyjąć te z miłości, które wydają się surowsze? Drżę na samą myśl o tym. Moja biedna natura coraz bardziej się unicestwia i wyniszcza. Pomóż mi i daj mi siłę, bo czuję, że nie mogę dalej tak ciągnąć. A Jezus pełen dobroci: Już zadecydowano, dodał. Moja biedna córko, odwagi, nie lękaj się, ani nie dręcz niesmakiem, który odczuwasz. A co więcej, aby cię uspokoić, mówię ci, że to także jest moim podobieństwem. Musisz wiedzieć, że nawet moje człowieczeństwo, choć było święte i bardzo pragnęło cierpieć, odczuwało ten niesmak. Ale to nie był mój własny niesmak. Był to wszelki niesmak, który odczuwały stworzenia, gdy czyniły dobro lub przyjmowały cierpienie, na jakie zasługiwały. A ja zaś musiałem znosić ten ból, który mnie dręczył niemało, aby przekazać im skłonność do czynienia dobra i złagodzić ich cierpienie. W Ogrójcu zawołałem więc do Ojca: jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Czy sądzisz, że byłem sobą? Ach nie, jesteś w błędzie. Pragnąłem cierpienia aż do szaleństwa. Pragnąłem śmierci, aby dać życie swoim dzieciom. Było to wołanie całej ludzkiej rodziny, które się odbijało echem w moim człowieczeństwie. A ja, wołając razem z nimi, by dać im siłę, powtarzałem trzykrotnie: jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Przemawiałem w imieniu wszystkich, jak gdyby byli moją własnością, ale czułem się przytłoczony. Niesmak więc, który odczuwasz, nie jest twoim, jest on moim echem. Gdyby był twoim, ja bym się wycofał. Dlatego, córko moja, pragnąc zrodzić z siebie swój drugi wizerunek, chcę, abyś to przyjęła i sam pragnę naznaczyć w twojej woli powiększonej i wyniszczonej w mojej te moje śmierci, śmierci z miłości. Tom 14, 28 lipca 1922 rok. Znajdując się w swoim zwyczajowym stanie, czułam się cała zmieszana i jakby oddzielona od swojego słodkiego Jezusa, tak, iż gdy przyszedł, powiedziałam do Niego: miłości moja, Jak wszystko się dla mnie zmieniło. Wcześniej tak bardzo czułam się z Tobą utożsamiona, że nie dostrzegałam żadnego podziału między mną a Tobą, a w boleściach, które znosiłam, Ty byłeś ze mną. A teraz wszystko jest na odwrót. Kiedy cierpię, czuję się oddzielona od Ciebie, a kiedy Cię widzę przed sobą lub w sobie, to wyglądasz jak sędzia, który wymierza mi karę, skazuje mnie na śmierć i nie dzielisz ze mną boleści, które sam mi zadajesz. Mówisz jednak do mnie: wznoś się coraz wyżej, ja natomiast się zniżam. A Jezus, przerywając moją wypowiedź, powiedział do mnie: Córko moja, jak bardzo się mylisz. Dzieje się tak, ponieważ się na to zgodziłaś. A ja naznaczyłem w tobie cierpienie i śmierć, które ja sam znosiłem za każde stworzenie. Także moje człowieczeństwo znajdowało się w tym bolesnym stanie. Było ono nierozłączne z moją boskością, a ponieważ moja boskość nie podlegała cierpieniu, ani nie była zdolna znieść jakiejkolwiek boleści, moje człowieczeństwo było samotne w cierpieniu, a moja boskość była tylko widzem boleści i śmierci, które znosiłem. A co więcej, była dla mnie nieubłaganym sędzią, który żądał zapłaty za każdą boleść każdego stworzenia. Och, jakże moje człowieczeństwo drżało! Byłem przytłoczony w obliczu tego światła, w obliczu najwyższego majestatu, widząc siebie pokrytym grzechami wszystkich, widząc siebie pokrytym bólem i śmiercią, na jakie każdy zasługiwał. Największym bólem mojego życia było to, że będąc zespolony w jedno z boskością i z nią nierozłączny, w cierpieniu pozostawałem sam i jakby w odosobnieniu. Otóż, jeśli Cię wezwałem, ażebyś się do mnie upodobniła, cóż więc dziwnego, że podczas gdy odczuwasz mnie w sobie, to widzisz mnie widzem swojego cierpienia, które ja sam na siebie nakładam, i czujesz się jakby ode mnie oddzielona.
A jednak Twój ból nie jest niczym innym, jak tylko cieniem mojego. I tak jak moje człowieczeństwo nigdy nie było oddzielone od boskości, tak też zapewniam Cię, że Ty nigdy nie będziesz ode mnie oddzielona. Są to skutki, które odczuwasz, ale wtedy bardziej niż kiedykolwiek ja zespalam się w jedno z Tobą. Bądź więc odważna, bądź wierna i się nie lękaj. Tom 14, 2 sierpnia 1922 rok. Moje własne ukryte życie, moje wewnętrzne boleści i wszystko, co uczyniłem, zawsze miało przynajmniej jednego lub dwóch widzów. Było to słuszne i konieczne do osiągnięcia celu moich własnych boleści. Pierwszym więc widzem był mój Ojciec Niebieski, któremu nic nie mogło umknąć, gdyż On sam nakładał na mnie boleści. Był On aktorem i widzem. Gdyby mój Ojciec nie widział niczego i o niczym nie wiedział, jak mógłbym mu zadośćuczynić, oddać mu chwałę i przekonać go widokiem swojego cierpienia do użycia miłosierdzia wobec ludzkości? Otóż cel zakończyłby się niepowodzeniem. Po drugie, widzem wszystkich moich boleści, mojego ukrytego życia była moja mama. I to było konieczne. Jeśli zstąpiłem z nieba na ziemię, by cierpieć, i to nie dla siebie, ale dla dobra innych, musiałem mieć co najmniej jedną istotę, na której mógłbym oprzeć dobro, które moje boleści zawierały. Musiałem więc poruszyć swoją drogą mamę, aby mi dziękowała, wielbiła mnie, miłowała, błogosławiła mi i podziwiała nadmiar mojej dobroci. I to do tego stopnia, że ona, przejęta, urzeczona i wzruszona widokiem moich boleści, prosiła mnie, abym ze względu na wielkie dobro, jakie przynosiły jej moje boleści, nie pozbawił jej wczuwania się w moje własne boleści, aby mogła je znosić, odwzajemnić i być moją doskonałą naśladowczynią. Gdyby moja mama nie widziała niczego, nie miałbym swojej pierwszej naśladowczyni.
Nie otrzymałbym żadnego podziękowania ani żadnego uwielbienia. Moje boleści i dobro, które owe boleści w sobie zawierały, pozostałyby bez żadnego efektu, ponieważ jeśli by nie były znane nikomu, nie mógłbym uzyskać swojego pierwszego wsparcia. Cel więc wielkiego dobra, dobra, które miało otrzymać stworzenie, zostałby utracony. Czy widzisz więc, jak bardzo było konieczne, aby przynajmniej jedna istota znała moje cierpienia? Tom 14, 3 października 1922 rok.